W poprzedniej kadencji Rafał Trzaskowski był twarzą waszego projektu o likwidacji abonamentu i T V P Info. Ale jak tylko dorwaliście się do władzy, to nabraliście wody w usta, chociaż zdesperowany Trzaskowski powtórzył tę obietnicę w kampanii wyborczej. Ja rozumiem, że chcecie siać propagandę, chcecie szczuć na przeciwników politycznych, oszukiwać ludzi, ale po co wam gorsza wersja T V N-u? No zastanówcie się, szanowni państwo. Jak tylko przejęliście T V P Info, odwróciło się od niego siedemdziesiąt sześć procent widzów. Jakim prawem nadal ściągacie haracz z Polaków na ten chłam, którego nikt nie ogląda? Dlatego postanowiliśmy wyjść wam naprzeciw w trosce o wasze dobre imię, z, z chęci pomocy w realizacji waszych własnych obietnic składamy projekt ustawy o likwidacji abonamentu i tuby propagandowej, jaką jest T V P Info z Wysocką Schnepf na czele. Zobaczymy, czy zagłosujecie za własnym projektem. Dziękuję bardzo.